Witajcie kochani. Dziś Lectio Divina, ciąg dalszy Ewangelii według świętego Marka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Duchu Święty, przyjdź, prowadź nas, abyśmy poznając Twoje Słowo, rozumieli, co chcesz przemówić do nas, aby Twoje Słowo żyło w nas. Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, pierwsza część, Lectio. Gdy po pewnym czasie wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu. Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a on głosił im naukę. I przyszli do niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował, i przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: Czemu on tak mówi? On bluźni. Któż może odpuszczać grzechy prócz jednego Boga? Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: Czemu myśli te nurtują w waszych sercach? Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: Odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: Wstań, weź swoje nosze i chodź. Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do paralityka: Mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swego domu. On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: Nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego. Amen. To było lekcjo. Teraz medytacjo. To, co poruszyło cię w szczególności w tym czasie.
Teraz wam powiem, że mnie poruszyły słowa, to zdanie. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: dziecko, odpuszczone są twoje grzechy. Tak właśnie pomyślałem teraz, że te słowa są takie budujące, że nie tylko nasza wiara się liczy, ale też innych. Że moja wiara jest zbudowana na innych. To znaczy, teraz właśnie myślę o wierze mojej mamy, taty, siostry, brata, czy kogoś bliższego, dalszego, tego, co mi budowało tą wiarę. Dzięki Bogu żyjemy w Polsce, w której wolność religijna jest i też dziękuję Bogu, że w szkole już miałem lekcję religii. I teraz po medytacji jest oracjo, czyli modlitwa. Panie Boże, dziękuję Ci właśnie za tą wiarę, nadzieję i miłość, którą dałeś mi, a wcześniej dałeś mojej rodzinie, dałeś mojemu otoczeniu. Dzięki tym księżom, siostrom zakonnym, zakonnicom, których poznałem, którzy wzmocnili moją wiarę. Dziękuję Ci za Twoją łaskę i dziękuję Ci za tych, którzy prowadzą mnie do Ciebie. I Boże, proszę Cię, prowadź tych wszystkich ludzi, których chcesz, abym prowadził, abym podpowiadał im, abym mówił mi, nam, mi im o Tobie. Prowadź, abym dobrze służył Tobie i abym umacniał wiarę swoją i innych. Ciebie prosimy, Ciebie proszę, wysłuchaj mnie, Panie. I teraz kontemplacjo, a tego nie będę nagrywał, bo tak jak zawsze wam mówię, to może potrwać pięć minut, dziesięć w ciszy, w radości, w uniesieniu. To, co przeżyjecie, co oddacie Panu Bogu. Bo w ciszy to Pan Bóg mówi. Panie, dzięki Ci. Cześć.